Jedno zdanie tylko powiem. Słuchajcie, naprawdę wszystkie zespoły, które wystąpiły, y, naprawdę miały świetny poziom. Y, To, co powiedzieli dziennikarze, to, co powiedzieli wszyscy, którzy uczestniczyli w obradach jury. Był bardzo wysoki, bardzo wyrównany poziom. Powiem wam jedno, mieliśmy problemy z wyborem tej pierwszej trójki.
Tak. Trzecie miejsce dziesiątej edycji e, festiwalu Rock Nocą, w którym, na, e, w którym nagrody są takie. Koncert na Bachanalia dwa tysiące dziesięć w Zielonej Górze e, za kwotę tysiąc złotych. Zespół przyjedzie, zagra na Bachanaliach, dostanie za to minimum tysiąc złotych. E, zagra także płatny koncert w Berlinie. Ma ufundowane dwadzieścia godzin w studiu nagrań kropka com w Zielonej Górze.
Może?
Otrzyma t-shirty z logo zespołu, a jest to zespół D TAILS z Białorusi. Zapraszamy, jeżeli są przedstawiciele zespołu D TAILS.
Słuchajcie, jechali kilkanaście godzin do Zielonej Góry, żeby tutaj na tej scenie wystąpić. Jest to było na...
Jest zespół D TAILS, prosimy na scenę zespół D TAILS, albo chociaż przedstawiciela zespołu D TAILS.
Jest, jest, są!
Jest Olek.
Jest Olek!
Olek parę słówek.
Zapraszamy cały zespół, jeżeli jest pod ręką.
Brawa, zespół D TAILS z Białorusi odbiera nagrodę. Trzecie miejsce.
Słuchajcie, ja, to jest tak, dyplom po kolei. Dyplom za zajęcie trzeciego miejsca w Festiwalu Rock Nocą, dziesiątej edycji. I obiecujemy, że jedenasta będzie jeszcze ciekawsza. E, to jest e, e, czek na koncert bachanaliowy w przyszłym roku.
Zagrają na Bachanaliach tutaj, dostają tysiąc złotych, oczywiście jeszcze coś im dorzucimy do tego.
E, tutaj jest e, nagroda, t-shirty na...
T-shirty, zrobimy dla nich t-shirty z ich logo zespołu.
Słuchajcie, i dwadzieścia godzin w studio
Jak przyjadą do Zielonej Góry na, do, na koncert, nagramy im dwadzieścia godzin utworów.
w tym czasie, plus pojadą do Berlina, a żeby to się wszystko im opłacało, to pomożemy im załatwić trasę koncertową, żeby chcieli tutaj do nas przyjechać.
Poza tym jeszcze pojadą do Berlina. Gratulujemy. D TAILS Białoruś.
Dziękujemy wszystkim.